pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, jedź. sto dwadzieścia pięć plus lewy, zostań, zahacz. Do pięć prawy długi. osiemdziesiąt. trzy plus lewy. siedemdziesiąt. sześć plus lewy długi, czterdzieści szykana krótka od prawej. Do pięć plus prawy sto. sześć plus prawy szczytem sto. Szczyt siedemdziesiąt. Hamuj, trzy plus lewy szczytem zahacz. pięćdziesiąt. Szykana krótka od prawej. trzydzieści. sześć plus prawy sto dwadzieścia. Hamuj, szczyt trzydzieści jeden prawy. Hamuj, hamuj. trzydzieści trzy plus prawy zostań, zahacz. Do trzy lewy. trzydzieści. Szczyt sześćdziesiąt. cztery prawy zacisk do trzy plus. Zacisk do trzy plus. Do sześć plus lewy pięćdziesiąt. trzy plus prawy może zahacz. Do cztery lewy siedemdziesiąt. pięć lewy długi zacisk do cztery. osiemdziesiąt. Szczyt dwadzieścia cztery plus prawy przyciąć. Hamuj pięćdziesiąt, szykana od lewej krótka. Do siedem lewy siedemdziesiąt, hamuj za szczytem dwadzieścia dwa lewy z drogi nie ciąć. Do cztery prawy pięćdziesiąt, szczyt siedem, trzydzieści siedem lewy sto pięćdziesiąt, szykana od prawej krótka. Do sześć prawy pięćdziesiąt, szczyt pięćdziesiąt, woda, siedem prawy woda, do pięć minus lewy zahacz. Szczyt trzydzieści, sześćdziesiąt, szykana od lewej krótka. trzydzieści pięć lewy szczytem zostań, trzydzieści trzy plus prawy. osiemdziesiąt, sześć lewy na szczyt, sto dwadzieścia. Hamuj, szykana od lewej krótka.
czterdzieści siedem prawy na szczyt, do sześć prawy lewy, czterdzieści pięć plus prawy, osiemdziesiąt cztery lewy, szczytem przechodzi cztery prawy na szczyt, do sześć lewy, czterdzieści hamuj szykana od prawej krótka, hamuj szykana od prawej krótka, trzydzieści pięć prawy do cztery plus lewy na szczyt, przechodzi sześć prawy szczytem do sześć lewy, pięćdziesiąt pięć lewy szczytem, sześćdziesiąt cztery prawy, cztery prawy. Okej. Bardzo ładnie jechane.